I jest naproksen, bardzo łatwo dostępny, również bez recepty. Ja oczywiście nie zachęcam Państwa, żeby Państwo się sami leczyli, ale czasami trzeba coś zrobić, bo niestety dostępność do lekarzy, którzy chcieliby Państwa leczyć już od pierwszych objawów chorobowych, jest bardzo mała. Co zresztą sama przerabiam, bo niestety dzwonią ludzie z całej Polski. Czasem przyjeżdżają kilkadziesiąt kilometrów po to, żeby im pomóc. Niestety nie jest to najlepsza opcja leczenia ze względu na to, że takiego pacjenta trzeba obserwować. Trzeba co kilka dni osobiście zbadać. Nie ma innej możliwości, żeby komuś pomóc, jeżeli nie badamy fizykalnie, jeżeli, jeżeli nie osłuchamy tego pacjenta. I to jest główny powód, dlaczego ludzie umierają na koronawirusa. Kolejnym powodem jest też to, że my jest, jesteśmy wciąż, wciąż niewysłuchiwani przez naszych decydentów, jeżeli chodzi o wprowadzenie i o uświadamianie ludzi w zakresie profilaktyki e, układu odpornościowego. Jest wiele sposobów, by ten układ odpornościowy wzmacniać. Nieocenioną rolą jest utrzymanie właściwego poziomu witaminy D trzy. My ciągle o to apelujemy do naszego rządu, żeby wprowadzono darmowe badanie witaminy D trzy u każdego z Państwa w ramach chociażby tego pakietu czterdzieści plus, tak, który podobno tutaj, żeby poprawić nasze zdrowie, decydenci nam oferują, ale niestety nasze prośby nie są wysłuchiwane. Problemów jest mnóstwo, można by o nich mówić godzinami. My nie boimy się tego robić. Każdy z nas tak naprawdę ma przynajmniej jedną sprawę o zawieszenie czy zabranie prawa do wykonywania zawodu, ale my nie boimy się tego robić ze względu na to, że naszym naczelnym mottem jest po pierwsze nie szkodzić, primum non nocere. My zostaliśmy lekarzami po to, żeby leczyć ludzi, po to, żeby być dla państwa, bo to jest nasze powołanie. I dlatego robimy to, co robimy, dlatego stajemy i u boku dzisiaj Konfederacji, u boku innych organizacji wolnościowych i staramy się przekazywać Państwu wiedzę inną niż ta, która płynie z ekranów mediów głównego nurtu. Mam nadzieję, że też wiedzę pewną, pełną takiej nadziei dla Państwa, ponieważ ogromnym problemem jest to, że został, została tak naprawdę stworzona pandemia strachu i przez ten strach układ odpornościowy też nie spełnia swojej funkcji. Obserwuję to u swoich pacjentów, którzy przyjmują e, dodatni wynik testu na koronawirusa jako swego rodzaju wyrok. Ich zdrowie tak naprawdę momentalnie się pogarsza, bo oni czują, ym, są przeświadczeni przez to, co słyszą od dwóch lat, że dodatni wy-, wynik testu równa się hospitalizacja, respirator i śmierć. I to też powinno być inaczej zupełnie przekazywane, tak? Powinniśmy zadbać o to, żeby nauczyć ludzi, jak dbać o swoją odporność, zabrać się za leczenie chorób przewlekłych i na pewno byłoby to, wyglądałoby to wszystko inaczej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo pani doktor Ewelina Gierszewska. Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy!
Szanowni Państwo, jesteście z nami? Świetnie, mimo że pogoda jest nieciekawa, przyspieszamy. Szanowni Państwo, teraz będzie prelegent, który powie coś nam o edukacji jakże ważnej, szczególnie dla naszych dzieci. Szanowni Państwo, tytułem wstępu króciutko. Minister edukacji w zeszłym roku. Nie dopuścimy do lockdownu, nigdy więcej. To jest złe, niedobre. Mało tego, miał swoje refleksje całkiem dobre, że jest wzrost samobójstw, że to prowadzi do otyłości, że jest pogorszenie wzroku, że, że młodzież z tymi problemami sobie nie radzi. Wszystko prawda, świetnie, podpisujemy się po tym. I co mamy? Przychodzi styczeń. Bodajże trzy dni temu wiceminister co mówi? Musimy zamknąć szkoły, bo sobie nie radzi. Kto sobie nie radzi? Sanepid sobie nie radzi, bo chyba nie są w stanie tego ogarnąć i wszystkich, wy- i, i wszystkich wysyłać na kwarantannę. Czy Państwo to czują? Nieważne, że dzieci praktycznie nie chorują, albo jeśli już to jest jakiś promień, przychodzą to bezobjawowo, bezobjawowo, ale sanepid sobie z tym nie radzi. Szanowni Państwo, jak to wygląda od środka, powie nam nauczyciel z wieloletnim doświadczeniem, pan Kazimierz Franckowski. Zapraszamy!
Dzień dobry Państwu. Jak to już kolega przedstawił, jestem nauczycielem w jednej ze szkół w Chojnicach, województwo pomorskie. Postaram się głośniej mówić. Jak to wygląda od środka? Ja to mówię, jak ja to widzę okiem nauczyciela, ale nie tylko moim okiem, również koleżanek, kolegów z, z różnych innych szkół. Zaznaczam tutaj, że nie wszędzie odbywa się tak samo. Są szkoły, gdzie dyrekcja, nauczyciele podchodzą do tego rozsądnie, nie dyskryminując nikogo, ale niestety nie wszędzie tak jest. W mojej szkole, gdzie ja pracuję, jak to się, jak to się odbywa, powiem na moim przykładzie, ale nie jestem sam odosobniony, dyskryminowany. Otóż dyrektor podchodzi pewnego dnia, jutro, od jutra idziesz na kwarantannę. Pytam trochę zaskoczony, jak to nikt nic, o nic nie pyta, co, jak, dlaczego. No, no bo jesteś nieszczepiony. A ktoś tam w klasie z uczniów miał te, tak zwany test pozytywny. No, ja próbowałem jeszcze wydobyć jakieś słowa, no to mnie po prostu no, zdyskryminował jako, no, nie wiem jak to porównać, żeby nie używać brzydkich słów. I co dalej?
Już tego samego dnia, bez żadnej decyzji pisemnej, ani od dyrektora, ani sanepidu, bez zwolnienia lekarskiego, bo byłem zdrowy, bez jakichkolwiek objawów zdrowotnych, od, od, od jutra jesteś na, na kwarantannie, areszt domowy, dyrektor zarządza, dyrektor szkoły to zarządza, nie sanepid, nie lekarz, ale dyrektor, jako administrator, tak? Urzędnik państwowy. Odsunięto od pracy, wynagrodzenie obniżone, tak jak za czas choroby, zaznaczam, bez L cztery. No i tak to się odbywa. Dalsza sprawa, uczniowie. Tak samo, gdzieś tam u kogoś wyszedł tak zwany test pozytywny, cała klasa na, na zdalne nauczanie, ale z wyjątkiem, ale kwarantanna nie obowiązuje tylko tych nieszczepionych. Czyli no, ewidentna segregacja. Szczepiony jest zły, jest groźny, niebezpieczny dla otoczenia, zaszczepiony czymś preparatem nie do końca przebadanym, jak tu koleżanka przed chwileczką mówiła, nieprzebadane to te preparaty, no ale segregacja trwa i dyskryminacja tych, którzy temu się nie poddali. Kolejna sprawa jeszcze, jeżeli chodzi o szkoły, maseczki. Ja rozumiem, trzeba chronić wszystkich i pracowników, uczniów przed, przed czynnikami szkodliwymi dla zdrowia, ale te, te środki ochrony powinny mieć jakiś atest, powinny być przebadane, skuteczne, określona skuteczność i przede wszystkim bezpieczne. A co z maseczkami jest? Nie ma żadnego dowodu na to, że są skuteczne, ale są dowody naukowe, że są szkodliwe dla zdrowia. Szczególnie dla tych najmniejszych, dla najmniejszych dzieci. I dziękuję z mojej strony.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, to było świadectwo nauczyciela, nauczyciela w polskiej szkole i pozostaniemy jeszcze chwilkę w temacie edukacji i z tym, że tym razem oczami ucznia, ucznia szkoły średniej, byłego radnego Młodzieżowej Rady Miasta Gdańska. Przed Państwem Tomasz Chlasta. Bardzo proszę, sekretarz Gdańskiego Koła Młodzieży Wszechpolskiej.
Zapraszamy, przywitajcie, przywitajcie go brawami.
Polska to nasze najwyższe dobro. Polska to siła, Polska to przyszłość. Nazywam się Tomasz Chlasta i przemówię w imieniu Młodzieży Wszechpolskiej, czyli organizacji, która zrzesza, jak sama nazwa mówi, ludzi młodych i jest platformą do wyrażania ich opinii.
Przedstawię nasze stanowisko wobec polskiego rządu, grupie, która od długiego czasu wyniszcza naszą ojczyznę od środka, posługując się swym pseudopatriotyzmem, mamiąc tym samym miliony Polaków. Zauważamy w tym dominację hipokryzji, którą emanuje tak zwane Prawo i Sprawiedliwość. Mówiąc Polakom o wybitnych i genialnych planach dla Polski, wypowiadając hasła mające na celu wzbudzić w ludziach zachwyt i jednocześnie pokorę względem nich. Proces niszczenia inteligencji i wynarodowienia widoczny jest na naszych polskich uniwersytetach. Należy przytoczyć skandal Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, w którym to część polskich kandydatów na studia została wypchnięta poza uniwersytet przez Ukraińców. Należy podkreślić, że na Ukrainie, na Ukrainie jest inny system oceniania i zupełnie inne kryteria przyjęć. W Polsce podstawą do przyjęcia na uczelnie wyższe obcokrajowców jest dokument jako odpowiednik polskiej matury. Na, Ukra- na Ukrainie występuje państwowa certyfikacja końcowa, w skrócie D P A. Od kilkunastu lat funkcjonuje Z N O, czyli niezależna ocena zewnętrzna. Przypomina polską maturę na egzaminie. Na egzaminie otrzymuje się oceny w skali od stu do dwustu. Głównym powodem wprowadzenia Z N O obok ogólnego podwyższenia jakości kształcenia była chęć walki z korupcją i układami na poziomie lokalnym. W związku z dzisiejszą manifestacją była już, była już mowa o edukacji zdalnej. Oczywiście edukacja zdalna się nie sprawdza, ponieważ uczniowie jej po prostu nie chcą. Siedząc w domu, będąc zamkniętym, niektórzy uczniowie po prostu czują przygnębienie. Czują niechęć do nauki. Siedząc przy komputerze parę godzin, siedząc przy komputerze parę godzin, po prostu odechciewa się wszystkiego, nawet chęci do życia. Stąd też jest, stąd też wzrósł poziom samobójstw wśród młodzieży i odsetek, i odsetek młodzieży z depresją.
Oprócz tego zakłócony zostaje porządek narodowy przez tak zwane Prawo i Sprawiedliwość, tak jak już wspominałem. Oprócz tej pseudopatriotycznej i antynarodowej polityki tej partii mamy do czynienia z atakiem na wolność słowa ze strony demoliberałów. Pani prezydent Aleksandra Dulkiewicz w ostatnim czasie wypowiedziała się na temat delegalizacji Młodzieży Wszechpolskiej. Z tego miejsca w imieniu młodych nacjonalistów nie damy zamknąć sobie ust. Nie przystąpimy ani na krok w drodze dążącej ku wielkiej Polsce. Będziemy walczyć do końca. Polska jest w nas i to należy pielęgnować. Gdyż nadchodzi dzień, kiedy to my stworzymy kraj wielki i silny. I żadna siła nas tego nie pozbawi. Wolność słowa dla nacjonalistów! Wolność słowa dla nacjonalistów!
Wolność słowa dla nacjonalistów!
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, to był Tomasz Chlasta.
Szanowni Państwo, skoro o szkołach, to nigdy więcej lockdownu w szkołach! Nigdy więcej lockdownu w szkołach!
Nigdy więcej! Nigdy więcej!
Szanowni Państwo, ten rząd działa na oślep. A dlaczego tak sądzę? Rok dwudziesty, kiedy zaczął się ten cały cyrk, dystans, dezynfekcja, maseczka. Nie wychodźcie z domu, chrońcie siebie, chrońcie swoich rodziców, tak? I co? Lockdowny. I co? Nic to nie dało, bo dać nie mogło. Rok dwudziesty pierwszy. Mamy, mamy szczepionki, przepraszam za słowo, eksperyment, preparat. I co? Teraz to już pójdzie z górki. I co? Nic to nie dało, bo nic to dać nie mogło. Mamy dwudziesty drugi rok. Mamy nową strategię rządową. Jaka to jest strategia? Wszystkich będziemy test, te, testować. Wszyscy to się ruszają. Apteki może i Biedronki, cokolwiek. Tak? Więc szanowni Państwo, jest to kabaret, tylko to nie jest śmieszne, bo to się dzieje na pewno. Znaczy tutaj na żywo i tego doświadczamy. Szanowni Państwo, o tego typu rzeczach powie nam między innymi przewodniczący okręgu Gdynia-Słupsk, yy, pan Adam Lotkowski z Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna. Przywitajmy go, go brawami, zapraszamy.
Dzień dobry, szczęść Boże. Moi drodzy, to co się dzieje w Polsce jest niedopuszczalne. Przez ostatnie dwa lata ludzie, którzy rządzą naszym krajem, coraz bardziej go rujnują. Rujnują nasze zdrowie i życie, rujnują nasze życie społeczne, kulturalne, zabijają gospodarkę. A wszystko to jest okraszone stylem niczym z Monty Pythona.
Ja się po prostu obawiam, że rządzą nami wariaci. Szanowni Państwo, to są ludzie, którzy w imię dbania o nasze zdrowie zamykają na kilka tygodni lasy i parki i każą policji spacerowiczom wlepiać mandaty. Równie niebezpieczne okazały się cmentarze. Trzeba było je zamknąć. Były niebezpieczne, ale nie dla wszystkich, ponieważ Jarosław Kaczyński mógł złożyć kwiaty pod pomnikiem swojego brata na Powązkach. Dla niego cmentarz był bezpieczny. Kolejna sprawa to stoki narciarskie. Zakaz zjeżdżania na nartach, bo jak wiadomo, podczas jazdy na nartach wirus najbardziej atakuje. Tylko że już na sankach po tych stokach można było zjeżdżać. Oczywiście dochodzi do tego zakaz, nakaz noszenia maseczek na wolnym powietrzu, wprowadzony absolutnie bez żadnych podstaw naukowych. Szanowni Państwo, ci ludzie potrafili doprowadzić nawet do tego, że powstało podziemie usług fryzjerskich. A zjeść na mieście można było jedynie na wynos, chyba że się zatrudniło w restauracji jako tester jedzenia. A restauracje bez takich obostrzeń też były. To były warsy w pociągach, no i oczywiście restauracja sejmowa. Te wszystkie zakazy były tak głupie, że powstał w internecie tak zwany generator obostrzeń, który się z nich naśmiewał. Ale nie wiem, chyba rząd tego nie zrozumiał i zaczął po prostu z niego korzystać i wdrażać jego wyniki w życie. Bo jak wytłumaczyć badania lekarskie przez telefon na wszystkie choroby, godzinę policyjną w Sylwestra, nakaz poruszania się w odległości dwóch metrów również dla członków rodzin. A do wielkich kościołów wpuszczano po pięć osób, kiedy w autobusach mogło jeździć dwadzieścia pięć. Do tego wszystkiego premier Morawiecki, który przed wyborami prezydenckimi ogłasza koniec pandemii i zachęca do tłumnego stawienia się na wybory. Jak to było? Cieszę się, że coraz mniej obawiamy się tego wirusa, tej epidemii. I to jest dobre podejście, bo on jest w odwrocie. Już teraz nie trzeba się jego bać. A potem za jakiś czas kolejny lockdown. Tacy ludzie rządzą Polską. Należy ich jak najszybciej odsunąć od władzy, tym bardziej, że słyszymy, jakie mają dalsze pomysły. Projekt Hoca udało się zablokować, ale na horyzoncie pojawił się kolejny zamordystyczny projekt. Koniecznie włączajcie się Państwo w działanie przeciw absurdalnej polityki rządu. Dołączajcie do nas, do Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna, do Ruchu Narodowego, do partii Korwin. Wspólnie zakończmy te szalone i niebezpieczne rządy. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy bardzo, to był Adam Lotkowski. Drodzy Państwo, działania rządu prowadzące do segregacji sanitarnej to absolutnie haniebna sprawa. Ale niestety nie jest to jedyna rzecz, która budzi nasz sprzeciw. Rząd PiS zafundował nam wszystkim w pakiecie największą w historii podwyżkę podatków, opłat, składek, wszystkiego, co tylko można sobie wymyślić, a ignorowanie podstawowych zasad ekonomii doprowadziło do takiej sytuacji, jaką mamy teraz, czyli doprowadziło do szalejącej inflacji, wzrostu cen i kosztów życia, które dotykają wszystkich Polaków na każdym kroku. O tym, proszę Państwa, powie Marcin Malicki, prezes Ruchu Narodowego Gdańsk. Zapraszamy.
Przywitajmy go brawami!
Szanowni, byłem ostatnio w osiedlowym sklepie w warzywniaku po kilka artykułów na, na obiad. Zapytałem tam właścicielkę, jak się prowadzi jej biznes. Narzekała na brak klientów, na wysokie ceny y, związane z, z prowadzeniem działalności gospodarczej. Ta pani zdaje sobie sprawę, że w ostatnim czasie ciężko jest jej konkurować z wielkimi sieciami marketowymi. Losy tej pani, tak jak losy wielu przedsiębiorców w Polsce, są policzone przez rządy polityków PiSu. Hasło naszej dzisiejszej manifestacji jest to polityka rządu. Manifestujemy dzisiaj przeciwko segregacji sanitarnej, ale również przeciwko inflacji i drożyźnie. Te tematy przenikają się, można powiedzieć, że są ze sobą współmierne. Pierwsze obostrzenia, jakie w Polsce zostały wprowadzone z powodu COVID dziewiętnaście, zostały wprowadzone w, w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. Rząd natychmiast starał się pomóc przedsiębiorcom, wprowadzając koła ratunkowe. Wprowadzali to bez żadnej kontroli podatkowej. To, to spowodowało inflację. Dodatkowo wzrost cen energii elektrycznej związany z polityką klimatyczną Unii Europejskiej doprowadził do drożyzny. Gdańskie ulice znają już z historii manifestacje w związku z drożyzną. Nie chcemy tego powtarzać. Apelujemy do rządu Mateusza Morawieckiego o opamiętanie się. Dziękuję.
Dzie- dziękujemy tutaj panu Malickiemu. Szanowni Państwo, jest drogo, a będzie jeszcze drożej. Mówię tutaj o tak zwanym pakiecie klimatycznym, który jest na, no, nazwany wdzięczną nazwą Fit for fifty-five. Znaczy to o neutralności klimatycznej do roku dwa tysiące pięćdziesiątego, a pięćdziesiąt pięć procent trzeba osiągnąć w roku dwa tysiące trzydziestym. Wiąże się to oczywiście z podwyżkami między innymi cen energii, gazu. Wszyscy tego doświadczają. Co gorsza, nie można tego wypowiedzieć ani zawetować, bo już jest na to za późno. Szanowni Państwo, jedynie wyjście z Unii Europejskiej mogłoby coś zmienić. I niestety to wszystko powoduje, że mamy coraz mniej pieniędzy w, w kieszeni. Szan-, Szanowni Państwo, naj-, najlepsze jest to, że partia rządząca mówi, że to nie ona jest za to winna, tak? A sytuacja wygląda tak, że prezydent Lech Kaczyński swego czasu ten, podpisał się pod tym pakietem klimatycznym, a rząd P O wprowadził już kon-, konkretne ustalenia. I tak się od ponad trzydziestu lat dzieje i tak nawzajem przerzucają się odpowiedzialnością. Szanowni Państwo, o tej sprawie, o kryzysie energetycznym opowie nam gdyński działacz, y, ok-, okręgu partii Korwin, pan Tomasz Pawlak. Zapraszamy!